O ile w poszczególnych regionach Polski tradycyjne zupy wigilijne bywają różne, o tyle w kwestii śniadania wielkanocnego rodacy są dość zgodni. Z małymi wyjątkami dla zupy chrzanowej, barszczu białego czy barszczu czerwonego na wielkanocnych stołach niepodzielnie króluje żurek. Z okazji zbliżających się świąt przyjrzyjmy się zatem historii najbardziej polskiej zupy. Panie i panowie, przed Państwem żurek. Żur, żurek i barszcz biały bywają używane zamiennie. Nawet restauratorzy i kucharze popełniają ten błąd, kardynalny błąd. Żur i żurek, owszem, mają ze sobą sporo wspólnego. Obie te zupy przyrządza się na zakwasie z mąki żytniej. Żur jest jednak gęstą, zawiesistą, bardzo kwaśną zupą, w której wyczuć można otręby z mąki razowej czy owsianej. Obecnie serwuje się bardzo rzadko. Prawdziwego żuru można czasem skosztować w kuchni regionalnej, lecz także u naszych sąsiadów w Czechach, na Słowacji czy na Białorusi. Żurek, owszem, przyrządza się na bazie żuru, ale jest on o wiele mniej kwaśny. Żurek przyprawia się zielem angielskim, liśćmi laurowymi, majerankiem, czosnkiem, podaje z dodatkiem jajka, skwarków, wędzonki czy z ziemniakami. Barszcz biały natomiast to zupełnie inna opowieść i poprzednie dwie zupy przypomina w zasadzie tylko z wyglądu. Barszcz biały przygotowuje się na wywarze mięsnym z dodatkiem zakwasu pszennego lub zakwasu z ogórków czy kapusty. Dodaje się do niego białą kiełbasę i suszone grzyby. Nazwa żur pochodzi od staroniemieckiego słowa sur, obecnie brzmiącego sauer. Słowo to oznacza po prostu kwaśny. Istnieją przynajmniej dwie legendy o tym, jak doszło do ugotowania pierwszego garnka żuru. Pierwsza opowiada o bardzo biednej kobiecie, która zamartwiała się, czym nakarmi swojego ciężko pracującego w polu męża. Zalała ona misę po zakwasie chlebowym wodą i wyszła poszukać czegoś do zjedzenia. Po dłuższym czasie wróciła całkiem zrozpaczona, niosąc w fartuchu kilka malutkich ziemniaków. Ze zdziwieniem stwierdziła, że w kuchni unosi się przyjemny zapach. Przyjrzała się zawartości zalanej wodą miski i postanowiła przyrządzić z niej zupę. Wkroiła do niej znalezione ziemniaki, dodała parę suszonych grzybów zebranych latem w lesie i zupa okazała się smaczna i pożywna, a zachwycony i najedzony mąż opowiadał o niej wszystkim, tak, że i oni chcieli ją przyrządzić. Bohaterem drugiej legendy jest bardzo skąpy karczmarz. Okoliczni mieszkańcy, oburzeni jego skąpstwem, przez które odstraszał podróżnych, postanowili dać mu nauczkę. Znaleźli młodzieńca, który potrafił zjeść absolutnie wszystko.
Dali mu drogie szaty i skrzynkę złotych monet, po czym wysłali go do karczmy. Młodzieniec zaproponował skąpemu karczmarzowi zakład. Karczmarz miał przygotować najgorszą zupę, jaką potrafi. Jeśli młodzieniec ją zje, to karczma i przepisy są jego. Jeśli nie, karczmarz zabierze skrzynkę ze złotem. Karczmarz, rzecz jasna, zgodził się bez wahania i ruszył do kuchni. Karczmarz wrzucił do garnka trochę zakwasu, który pozostał mu po pieczeniu chleba. Potem nalał wody i postawił to na ogniu. Rozejrzał się po kuchni i znalazł kawałek starej kiełbasy, kilka zwiędłych warzyw, suszone grzyby, kilka ząbków czosnku i wszystko to razem wrzucił do gara. Ku zaskoczeniu karczmarza młodzieniec nie tylko zjadł całą miskę, ale i poprosił o dokładkę. Karczmarz odszedł jak niepyszny, a młodzieniec odtąd serwował w karczmie zupę według tej receptury, która szybko stała się miejscowym przysmakiem. Tyle jeśli chodzi o legendy. Pora na fakty. Tradycja gotowania żurku sięga trzynastego wieku, kiedy to pojawiają się pierwsze wzmianki o zupie gotowanej na chlebowym zakwasie z dodatkiem wszelakich resztek. Żur jest też często wymieniany w menu Jagiellonów obok żółtej i czarnej polewki oraz barszczu. W najstarszej części należącego do Rozalii z Zachorowskich Pociejowej zbioru dla kuchmistrza wśród postnych przepisów znajduje się receptura na kisielnicę na Wielki Czwartek. Kisielnica to po naszemu po prostu galareta, przyrządzana z żuru, z octem i miodem, na ostro.
Weźmij żuru gęstego, przystaw go do ognia, a weźmij czystej białej mąki na misę, rozpuść ją z octem jako kaszę, a daj do tego żuru, niechaj z połem wre, aż się zgęstnie dobrze, a gdy zgęstnie, rozlejże to czyście na misę i weźmij miodu czystego, przylej wody, uczyń jakoby gęstą breczkę, a jeśli chcesz, przykorzenić pieprzem, szafranem. Ostudź, a polej tę kisielicę, zjąwszy z niej kabat i jedz.
Przygotujmy zatem żurek według przedwojennej receptury, by sprawdzić, czy bieg lat i historii nie zubożył jego smaku. Uwaga techniczna. Pamiętajcie, że żur na żurek musicie przygotować przynajmniej dzień wcześniej. Na patelni podsmażamy boczek. Gdy boczek jest już lekko przysmażony, dodajemy do niego cebulę i por. Naszą cudownie pachnącą smażaninkę przerzucamy do garnka. Dolewamy bulionu. Pora na przyprawy. Sól, pieprz, ziele angielskie, liść laurowy i obowiązkowo czosnek.
Do tak przygotowanej zupy dodajemy żur. A, i pamiętajcie, to bardzo ważne. Wszelkie zakwasy zawsze dodajemy pod koniec gotowania. Żurek podałem. Sprawdźmy zatem, jak smakuje. Mm. Przepyszny. Życzę Wam przyjemności.